Dzień dobry, szanowni państwo, witamy serdecznie. Jesteśmy na poletkach doświadczalnych firmy PROCAM, niedaleko naszego oddziału Krobia, więc południe Wielkopolski. Mamy dwudziesty pierwszy marzec, czyli pierwszy dzień wiosny, co oczywiście widać za nami. Miłosz, jesteśmy nie bez przyczyny na tych poletkach. Dlaczego?
Znajdujemy się w ogóle na poletkach odmianowych firmy PROCAM, a dokładnie na poletku naszej tegorocznej nowości jęczmienia ozimego Valhalla. Jęczmień ozimy pochodzący z hodowli Saaten-Union, dwurzędowa odmiana, cechująca się wysoką plennością, dużą wagą hektolitra oraz bardzo dobrym profilem zdrowotnościowym.
Yy, Miłosz, jak widzimy w tym roku, no, zima była słaba, praktycznie opadów śniegu minimalnie co. Początek wiosny też, jak widzimy, jest dosyć, dosyć słaby, jeśli chodzi o opady. Jak pod tym względem zachowuje się Valhalla?
Valhalla jest bardzo tolerancyjna pod względem suszy, co też przekłada się w wynikach plonowania w latach ubiegłych od dwa tysiące dziewiętnastego. Cały czas widzimy, że według wzorca tutaj jest, wiedzie cały czas prym.
Czyli można powiedzieć, jeżdżąc po wielu plantacjach, po wielu polach, obserwujemy te pożółknione plantacje, że Valhalla takich efektów, takich obrazów nam nie, nie dostarcza.
Nie dostarczy, tym bardziej, że posiada w sobie gen odporności na żółtą mozaikę jęczmienia.
To jest jeden z ważniejszych genów, jeśli chodzi o odporności w jęczmieniu, dlatego też warto podkreślić tą cechę.
Dokładnie. Szanowni Państwo, to tyle z obserwacji naszej nowości jęczmienia ozimego Valhalla.
Zapraszamy i zachęcamy do śledzenia naszych materiałów, na których będziemy prezentować dalej rozwój tej odmiany. I oczywiście pamiętajcie, Valhalla, jęczmień Valhalla, dwurzędowa odmiana nowa w ofercie Procamu na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zachęcamy i zapraszamy. Do widzenia.
Do widzenia.